Witam serdecznie z tej strony Himek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko, ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. I życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia. Próbuję zakupy, bo codziennie oszczędzam. Korzystam z okazji, kiedy tylko się pojawią. Wiem, bo codziennie oglądam gazetki i promocje. To ja jestem Chiwek, znasz mnie na pewno. Codziennie ci wyjadę. Być może w Twoim sklepie, ale najczęściej w internecie. Gazetki i promocje. Gazetki i promocje śmiało i korzystaj z okazji. Ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i promocje, które oh, oh, yeah uśmiało śmiało i korzystaj z okazji. Ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i promocje. Ojej! Oh yes. Gazetki i promocje. Gazetki i promocje. Subskrybuj śmiało i korzystaj z okazji. Dziś się rabatami oszczędzaj na zakupach, ja ci w tym pomogę. Dlatego oglądaj gazetki i promocje. Ojoje! Ojoje! Yeah. Ojoje! Oj, yeah. Gazetki i promocje.